Siemanderko, witajcie w... To będzie w sumie odcinek informacyjny bardziej niż opowiastka o mapie Toy Story. Mam wam dużo rzeczy do przekazania. Trochę sobie dzisiaj pogadam. Postaram się w, nie wiem, góra pięciu minutach zamknąć. E, także cóż, e, mam trochę dobrych i trochę smutniejszych wiadomości do wam do przekazania. E, z tych smutniejszych, e, od tych zacznę, to jest to, że e, od ostatniego filmu, w którym to mówiłem wam, że dodałem już kilka questów, o ile mówiłem, nie pamiętam już, bo to było w zeszłym tygodniu, nie zmieniło się nic. To jest ta smutniejsza wiadomość. Jest kilka questów dodanych i skrzypi mi krzesło, ale może nie będę dupą kręcił, to przestanie. Bo cóż, no bo hm, tutaj jest ta lepsza część wiadomości, dlatego że mam bardzo dużo pracy w domu, no pomijając pracę, nieważne gdzie pracuję, po prostu sobie pracuję. Mam dużo pracy w domu ostatnio, nie tylko zresztą w domu, ale mam dużo pracy z żoną przede wszystkim i tutaj od razu prostuję, że ja nigdy nie byłem zwolennikiem, wiecie, wtajemniczania widzów w swoje prywatne życie, ale myślę, że nie jest to na tyle wielką tajemnicą, by przekazać wam, że <laughs> moja żona jest w szóstym miesiącu ciąży i będę miał syncia, małego, malutkiego picza, więc za trzy miesiące, więc jeszcze przed zimą muszę na jego przyjście przygotować mój dom, przygotować dla niego pokój, więc mam bardzo dużo pracy. Mało tego, jest jeszcze wiadomo normalna praca, wszystkie inne obowiązki, także mam bardzo dużo na głowie. Ja postaram się jak najszybciej wam oddać tą mapę, jednak nie obiecuję, że oddam ją jeszcze w tym tygodniu, ponieważ tak jak mówiłem, mam bardzo dużo pracy z tego tytułu, iż nadchodzi kolejna główka i kolejny brzuszek do wykarmienia w moim domu, z czego się oczywiście niezmiernie cieszę. No i cóż, można by rzec, że tą mapę nie tylko dedykuję wam, moim widzom, ale również mojemu przyszłemu synkowi. No i cóż jeszcze, ach, no aktywność na moim kanale, o tym również chciałem wspomnieć. Przede wszystkim zmalała ostatnio troszkę w ostatnim tygodniu, to już wiecie dlaczego zmalała, ale staram się nagrywać przynajmniej filmy ze Sleeping Dogs, tak Nie na głupiego oczywiście, żeby, żeby wiecie, coś tam się działo na tym kanale. Nie chcę zaniedbywać swojego kanału i moich widzów tylko dlatego, że nie mam aż tyle czasu, ile mógłbym mieć. Zawsze gdzieś tam te pół godzinki zorganizuję, żeby ten film nakręcić, więc seria ze Sleeping Dogs będzie jak najdalej, jak najbardziej dalej trwała, aż do końca. Potem oczywiście poprowadzę dalej moje kolejne serie. No i cóż, no i to w sumie tyle. Oczekujcie z niecierpliwością kolejnego filmu, w którym was poinformuję, że pracę nad mapą wrzą, wrą, <laughs> praca nad mapą wre, tak się mówi. No już niedługo będzie, nie będzie ta oczekiwana przez was wszystkich premiera tejże mapy, bo miała być dzisiaj, wczoraj. No ale niestety zawiodłem was. No cóż, tak czy inaczej niedługo to skończę i wam ją opublikuję. Nie przedłużając, dziękuję za uwagę. Wszyscy, którzy będą mi składać gratulacje z tytułu mojego malutkiego dzidziusia, dziękuję. Siema na rapa.